Psalm trzydziesty czwarty. Szukałem Pana i odpowiedział mi i uchronił mnie od wszystkich obaw moich. Spójrzcie na Niego, a zajaśniejecie wnet i oblicza wasze nie okryją wstydem się. Anioł Pański zakłada obóz już wokół tych, co w bojaźni Boga żyją wciąż. Więc skosztujcie, że dobry jest nasz Pan, błogosławiony człowiek, który u Niego szuka schronienia swego. Tym bliski jest Pan, których serca złamane są, i wybawia wszystkich tych, co utrapieni w duchu. Chociaż na sprawiedliwego wiele nieszczęść czyha wciąż, ale Pan ze wszystkich prób uwalnia go. Anioł Pański zakłada obóz już wokół tych, co bojaźni Boga żyją wciąż. Pan wyzwala duszę swoich sług i nie będą zawstydzeni po wszystkie czasy ci, co ufają Mu. Anioł Pański Zakłada obóz już wokół tych, co w bojaźni Boga żyją wciąż. Więc skosztujmy, że dobry jest nasz Pan, błogosławiony człowiek, który u Niego szuka schronienia swego. Czyż nie? Amen.